W centrum Chorzowa dobiegła końca trwająca od 2018 roku inwestycja. Na placu Hutników została niedawno uruchomiona tężnia solankowa.
Tężnia ta powstała na skutek rozmów z mieszkańcami, z konsultacji społecznej. Szukaliśmy pomysłu na tą część, na tą zieloną część centrum, jaką jest tutaj park. Zasięg oddziaływania jest bardzo szeroki. Można usiąść, no i cieszyć się niewątpliwie pozytywnym wpływem solanki. Inwestycja kosztowała 5 milionów złotych, trwała 2 lata. Trochę może z problemami, ale udało się ostatecznie ją skończyć i możemy się nią cieszyć. Ale to nie tylko tężnia, to cały park, w którym się znajdujemy. Tu powstało nowe oświetlenie, które jest bardzo imponujące porą wieczorową. To także ścieżka rowerowa, która zamknęła taki szlak rowerowy od Chorzowa Starego, od Siemianowic Śląskich, od Maciejkowic. Całe to miejsce, nie tylko sama tężnia, stało się nie tylko bardziej reprezentacyjne, jak na centrum miasta przystało, ale też bardziej przyjazne mieszkańcom. Myślę, że mieszkańcy, zwłaszcza dzielnicy centrum, którym brakowało takiego miejsca, będą tutaj spędzali swój wolny czas. Także przyjeżdżając do centrum, będzie można tutaj na chwilę odpocząć.
Korzystając z odpoczynku na nowym skwerze, należy jednak pamiętać o podstawowych zasadach bezpieczeństwa związanych z pandemią koronawirusa.